To bardzo ważne dla Radomia i dla radomian wydarzenie. Międzynarodowe pokazy lotnicze AIR SHOW wracają do nas po 5 latach. Ta przerwa związana jest z COVID-em, z budową nowego portu lotniczego, ale w roku 2023 cieszymy się kolejną edycją największej imprezy lotniczej w Polsce, a myślę, że nawet możemy się pokusić, że jednej z większej w Europie. I to wszystko tu u nas w Radomiu, gdzie możemy pokazać nasze miasto, możemy również pokazać naszą gościnność. Międzynarodowe pokazy lotnicze AIR SHOW kreują bardzo dobry wizerunek Radomia w Polsce i w Europie.
Pokazy w ten weekend obejrzy niemal 200 tysięcy ludzi. Bardzo duża część z nich to będą ludzie, którzy do Radomia przyjadą, zarówno z Polski, jak i z Europy, całego świata. Także aspekt promocyjny jest tutaj gigantyczny. Wydane prawie 2 miliony złotych, 500 osób, które przy tym wydarzeniu pracują, kilkanaście tysięcy pamiątek, które rozdamy naszym gościom. Także gigantyczne przedsięwzięcie, które tak naprawdę mam nadzieję, że zwróci się w tych wartościach promocyjnych.